Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, w którym pokażę wam, jak działa przemyt po ostatnich zmianach, które przeszedł. Czyli zobaczycie, ile teraz można na tym biznesie zarobić, czy jest to opłacalne i pokażę wam kilka ciekawych trików, które mogą wam się przydać. Ja już wiele lat temu nagrywałem dla was taki materiał, ale postanowiłem sobie odświeżyć te stare materiały z uwagi na to, jakie ostatnio G T A Online przechodzi zmiany, e, zwłaszcza właśnie w ekonomii, także kilka takich poradników odświeżających na tym kanale zobaczycie. Także widzu, jeżeli nie chcesz nic przegapić, możesz zostawić łapkę w górę pod tym filmem, możesz też zostawić subika na kanale, a my już tutaj przejdźmy do konkretów. A dzisiaj zamiast zwykłego intra z Enebą przypominam, że jest to partner kanału, gdzie aktualnie jest prowadzona bardzo fajna wyprzedaż, gdzie macie minus dziesięć procent zniżki z takim oto kodem właśnie na tą kolekcję, także można znaleźć sobie coś fajnego do pogrania w okresie świątecznym. A jeśli jesteście zainteresowani, to link do tej strony znajdziecie w opisie tego filmu. Biznes przemytu, jak zapewne już większość osób wie, polega na ściąganiu kontrabandy za pośrednictwem misji, które głównie rozgrywają się w powietrzu przy użyciu pojazdów latających. Rodzajów kontrabandy mamy osiem, a są to narkotyki, chemikalia, farmaceutyki, surowce zwierzęce, dzieła sztuki, kosztowności, tytoń, alkohol i podróbki. E, Pierwsze, o czym musicie wiedzieć, to jest to, że najbardziej opłacalne to te trzy rzeczy na górze, czyli narkotyki, chemikalia i farmaceutyki. I właśnie te towary najbardziej opłaca się gromadzić. A jak to robić, ile z tego można zarobić, no to omówię trochę później w tym odcinku. Druga rzecz, o której warto wiedzieć, to jest to, że im więcej zgromadzonego towaru, tym większy bonus się nalicza. E, Dla przykładu, jeśli zbieracie chemikalia, to za siedem paczek nie ma żadnego bonusu, ale za zgromadzenie już dwudziestu pięciu dostaje się bonus trzydzieści pięć procent, a za zgromadzenie pięćdziesięciu, czyli całego magazynu, dostaje się już tego bonusu siedemdziesiąt procent. Jednak nie warto od razu nastawiać się na gromadzenie jednego towaru do pełna, mimo że są takie bonusy, a dlaczego to wytłumaczę trochę potem. Trzecia sprawa, która może wam się przydać, to jest to, że w tym biznesie można podkradać sobie ładunki. To znaczy, że jeżeli ktoś robi misję przemytu i ma podniesioną paczkę, to można taką osobę zabić, przenieść paczkę do swojego magazynu. I bardzo dużą przydatność ma ta opcja wtedy, kiedy gra się w dużej grupie osób, gdzie na przykład można podzielić się na dwie organizacje po cztery osoby, przez co tak jakby osiem osób stara się zapełnić szybko magazyn jednego gracza. I wtedy można taki magazyn zapełnić w przeciągu kilku minut. Jednak trzeba sobie powiedzieć szczerze, że większość osób, y, i tak by robiło ten biznes solo i niewiele osób skorzysta z tej metody. Czwarta rzecz, o której warto wiedzieć, to jest to, że czasami odpalają się misje, w której dostajemy pojazd, który musimy dostarczyć do magazynu. Jednak nie musimy tego robić akurat tym pojazdem, bo możemy go zniszczyć, e, z niego wypadają paczki, a następnie te paczki możemy podnieść i dostarczyć je opresorem albo innym pojazdem latającym już do samego hangaru.
No i dzięki temu trikowi o wiele szybciej można taką misję ukończyć. Piąta rzecz to ograniczenia czasowe, które w tym biznesie występują i które teraz widzicie na ekranie. Kiedy importujecie jedną paczkę na przykład narkotyków, to kolejną można zaimportować dopiero za trzy minuty trzydzieści sekund, a w przypadku czterech paczek ten delay już wynosi siedem minut, czyli całkiem dużo. No i szósta rzecz, według mnie bardzo ważna i o której warto wiedzieć, bo nie tylko ona działa w tym biznesie, a jest to bonus za sprzedaże na publicznych sesjach. Jeśli sprzedacie towar na sesji, na której przebywa dwadzieścia pięć konkurencyjnych dla was osób, to dzięki temu można zarobić pięćdziesiąt procent więcej, więc bonus jest całkiem duży. Czyli na przykład yy, nie liczymy tutaj nas, naszej osoby i nie liczymy osób, które przebywają w naszej ok-, e, organizacji. To musi być dwadzieścia pięć konkurencyjnych osób na sesji. Jednak też warto mieć na uwadze to, że sprzedając taki towar na publicznej sesji ponosi się pewne ryzyko, więc warto korzystać wtedy z ukrytej organizacji w menu prezesa, która na chwilę ukryje nas i naszą sprzedaż na radarze przed innymi graczami. To teraz przejdźmy do zarobków i teraz na ekranie widzicie tabelkę, którą użyłem kiedyś w starym materiale. Teraz wartości, które widzicie, należy pomnożyć razy trzy, ponieważ o tyle Rockstar na stałe zwiększył zarobki, ale warto też wziąć pod uwagę czas zapełniania tego magazynu. A to sprawdzałem ostatnio na live'ie i na zapełnienie całego magazynu solo potrzebowałem około sześciu godzin, a z pomocą czterech osób w organizacji udało mi się tego dokonać w przeciągu dwóch i pół godziny, czyli jak widzicie, przeskok jest naprawdę ogromny. Jednak czas wynika też z tego, że omijałem ograniczenie czasowe, to znaczy, że jak na przykład zrobiłem misję z narkotykami i mi się włączyło ograniczenie na kilka minut, no to wtedy robiłem na przykład chemikalia, a potem znowu narkotyki, potem znowu chemikalia, tak to mniej więcej wtedy przebiegało. No a jak się tutaj to wszystko przekłada na zarobek, pewnie się zastanawiacie. No i tutaj zaczyna się robić ciekawie, ale też skomplikowanie, ponieważ to zależy, jak będziecie gromadzić towar i jak go będziecie sprzedawać. Jeśli będziecie zbierać jeden z trzech najbardziej opłacalnych towarów do pełnego magazynu, to wartość niego wyniesie dwa miliony pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Czyli zwróćcie uwagę, że jakby była premia razy dwa, no to wartość wtedy wyniesie pięć milionów sto. Czyli za sprzedaż na publicznej sesji bez premii zarobicie trzy miliony osiemset dwadzieścia pięć tysięcy, a z tą premią za ludzi na sesji, tą pięćdziesięcioprocentową, e, zarobicie nawet siedem milionów sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Tylko minus jest taki, że jak będziecie się skupiać na gromadzeniu jednego towaru, no to zderzacie się wtedy z tym ograniczeniem czasowym, o którym wspomniałem wcześniej. I zamiast zbierać to, towar solo przez sześć godzin, to będziecie go zbierać dłużej. No i tak samo robiąc to w cztery osoby, zamiast zbierać towar przez dwie i pół godziny, no to też będzie to, to trwało dłużej. Z kolei jeśli chodzi o sposób ze zmienianiem tych ładunków, robieniem ich na przemian, no to zarobkowo to się przedstawia tak, że dwadzieścia pięć paczek narkotyków, chemikaliów i medykamentów, bo przypominam, że te trzy rzeczy są najbardziej opłacalne, no to wartość tak, takich dwudziestu pięciu paczek ma milion dwanaście tysięcy pięćset, czyli na premii razy dwa można zarobić na takich dwudziestu pięciu paczkach dwa miliony dwadzieścia pięć tysięcy. Czyli za sprze-, czyli za sprzedaż dwudziestu pięciu paczek na pełnej sesji zarobicie milion pięćset osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt, a na premii razy dwa trzy miliony trzydzieści siedem tysięcy pięćset. Tutaj też niezwykle ważne jest to, że jak zgromadzicie na przykład dwadzieścia pięć paczek narkotyków i dwadzieścia pięć chemikaliów, no to niezwykle ważne jest, żeby sprzedawać to osobno, a nie razem. Wtedy po prostu macie lepsze mnożniki i teraz to widzicie na ekranie. Specjalnie wam tutaj to wszystko zaznaczyłem. E, czyli za całość magazynu, czyli dwadzieścia pięć tego i dwadzieścia pięć tego, e, dostajecie trzy miliony trzydzieści siedem tysięcy pięćset, a na premii razy dwa sześć milionów siedemdziesiąt pięć tysięcy. Jak widać, jest to dużo mniej, jakbyście zapełniali magazyn jednym towarem, ale robicie to naprawdę o wiele, o wiele, o wiele szybciej, więc polecam tą metodę. Więc czy po tych ostatnich zmianach w G T A Online ten biznes się opłaca? No i dla porównania przytoczę wam tutaj Cayo Perico, które robi bardzo dużo osób. No i cały napad od zwiadu aż do samego finału robi się w około godzinę, a zarabia się średnio milion trzysta. Oczywiście to też zależy od łupu, e, bo można oczywiście zarobić więcej, ale po prostu jest taka średnia. Może dokładnie teraz Cayo Perico nie będziemy się zagłę-, zagłębiać, no bo nie o tym odcinek, ale zmierzam do tego, że jeśli robicie przemyt solo, to i tak bardziej wam opłacają się napady na Cayo albo kasyno, kiedy na przykład macie ograniczenie na Cayo Perico. Przemyt trochę po ostatnich update'ach dogonił napady, ale i tak one górują, jeśli gracie solo. Inna z kolei jest historia, kiedy ktoś wam pomaga w przemycie, no bo wtedy na godzinę zarabiacie średnio milion dwieście piętnaście tysięcy, a kiedy jest prime, premia razy dwa w G T A, no to na godzinę zarabia się, e, dwa miliony czterysta trzydzieści tysięcy. Oczywiście tutaj sprzedając dwadzieścia pięć, mm, paczek na przykład chemikaliów i narkotyków, czyli ten cały sposób przemienny. Czyli morał tego odcinka jest taki, że przemyt wypada bardzo podobnie jak napady, pod warunkiem, że ktoś wam pomaga. A kiedy jest premia na ten biznes, na przemyt, no to wtedy wychodzi się z pomocą innych graczy na tym o wiele lepiej niż na napadach. To czy warto robić ten biznes, no to już pozostawiam wam. Minusy są na pewno takie, że jest on warty uwagi tylko wtedy, kiedy gra się w kilka osób. A drugi minus, no to, że patrzymy tylko na sprzedaże na publicznych sesjach, no bo wtedy występuje ten bonus pięćdziesięcioprocentowy, a to oczywiście wiąże się z jakimś ryzykiem.